Zaraz zobaczycie, którego nowego zadymiarza ja mam. Surge! Wiem, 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 wiem. Oh my god, Surge. Mam Surge. Na 45 masz nowy megabox znowu miałam. A więc ja myślałam, otworzę ten megabox po prostu tak dla siebie, wiesz. I Surge było w tym. Po prostu Surge. Ja teraz gram w duo, bo mam go jeszcze bardzo nisko i muszę wygrać 6 razy w duo. Jeszcze jeden raz chyba muszę wygrać. I ta Rosa, ludzie, jest spoko, tylko jeszcze nikogo nie strzeliłam. UPAA. U, tam jest spoko, okej. Ja chcę być szybsza. I teraz mogę być szybsza, okej. To już jest dużo lepiej i bum, wygraliśmy. Okej, to było bardzo łatwe. No, mamy 250 takich żetonów. Czekaj, jakie mam misje jeszcze? Tylko z innymi zadymiarzami. Więc to będziemy w tym filmiku po prostu grać Surge. Mam go, więc będę po prostu z nim grać. A no i teraz, jak jest Brawl Passem, jeszcze nie wiem, będę czekać z tym bardzo długo. Ale będzie Brawl Talk. Jak będzie Brawl Talk, to ja będę wiedzieć, co będzie w następnym Brawl Passem, jakie będą skins, jaką będę przebranie. Będę wiedzieć to. No i to po prostu będzie lepiej i jak to będę wiedziała, to potem zobaczę, który chcę kupić. Bo jak ten zadymiarz nie będzie za dobry, no to wezmę po prostu ten, no. Bo masz tu Super Range Brock, Mecha Paladin Surge, bo tak się mówi. Wszystko zależy ode mnie w sumie trochę. No nie, okej, ale jesteśmy drudzy, a więc to w sumie spoko. A więc tak będę patrzyła. Ale jak ten zadymiarz będzie mega, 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 mega dobry, to wezmę następny. No, tak. Czekaj, no to nie jest mega specjalne. Idziemy dalej. Brr.
Bo w sumie wolałabym, jakby na przykład dostałam innego zadymiarza. No Surge jest mega zadymiarz, ale mogłam go już dostać, no. A więc w sumie no nie jest, że się nie cieszę Surge, bo bardzo się cieszę, ale wolałabym inny i by miałam dwa nowe zadymiarze po prostu. No. Trzy nowe zadymiarze nawet w jednym sezonie, no. I może by jeszcze by mogło być więcej, no. I może jeszcze będzie więcej, ale no wolałam na przykład Kruk. Albo Nany. Nany by było naprawdę mega. No, to chciałam najbardziej, ale się nie udało. I co ja będę robić Surge? Ja nie będę ulepszać go. Będę go po prostu power one, znaczy może. I potem bam, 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 bam. Wszystkie te upgrades. Albo po prostu, bo ja chcę bardzo wiedzieć, jak to jest, jak masz go, ile punkty wszyscy całkiem razem potrzebuję, żeby mieć go na level. Ja chcę wiedzieć, ile to jest. A więc będę notować to. Surge. El Primo Pro. No gra z Sandy, a więc... Wow! A, nie! Joey Woods? Dalej, błagam cię. Zrób to trochę dobrze. Oh my god, uważaj, uważaj, uważaj. O, the snipes. Okej. Trochę power cubesy, muszę być szybsza. Więc bum, bum, bum. Skoczę. O nie! Joey Woods, błagam cię. Uważaj. U. Tak, okej. Tego masz. Teraz te Sandy. Nie, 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 nie musisz iść tam. Tak, wygraliśmy, okej. Ja chcę od nowa z Joey Woods. I potem no, będę po prostu ciągle grała Surge w tym filmiku. Jest po prostu tak łatwo teraz. I myślę, że zaraz zadzwonię do Marysi i spytam się ją, czy ona chce dzisiaj nagrać jeszcze filmik. Bo teraz mam Surge, no i musimy z tą okazją, no, zrobić coś z tą okazji. Po prostu grać nią, bo będzie po prostu łatwiej, bo mam go niżej i ona będzie grała z Piper.
Okej. Johnny Woods się zabił. A więc teraz ja muszę to trochę dobrze robić. Ja chcę być szybsza, ludzie. Oh my god. Ona stała o tu. Ojejku. Ojejku. Ojejuśku. Okej. O nie, tam jest Pompea, tam jest Pompea, nie. Okej, to było trochę niefajnie. Czekajcie. Będę teraz w sumie już mogę grać solo. Czemu ja nie poszłam wcześniej? Okej, trochę dziwne od mnie, ale pójdźmy grać w solo i to będzie naprawdę bardzo łatwo. Próbuję wygrać 0 power cubesów. Tak, tak próbuję. Spróbuję. Aha. Okej. Tu są tak dużo power cubesy. Okej. I to mi będzie pomagać. A więc to spoko. Nie. Nikogo nie mogłam znaleźć. O, muszę być szybsza, ludzie. Normalnie by poszłam na tych skrzynek, no ale teraz nie mogę. O. O, ten jest mój. To jest moje. Uuu. Szkoca. Tu ktoś jest. O, muszę uważać. Nie! Niechcący wzięłam ten jeden, sorry ludzie, sorry. O, gdzie on jest? O, no okej, już wziąłam w sumie jeden, a więc. Gdzie jest ten? A, tam jest ten Karl. Karl, biorę cię! Okej, już mam go. No, teraz od nowa spróbujemy 0 power cubesów. Bo właśnie to się nie udało. Ale mam go rangę 8, więc co? Będę próbować grać, aż będę miała go rank 10, to jest 40 pucharków, a więc jeszcze 4 razy wygrać. W sumie musi się udać i nawet jeden raz mogę być chyba czwarta najniżej. Ja nie będę ci. Co? Ja byłam. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Ja jeden raz mogę być trzecia nawet. Trzecia. A więc zamiast trzecia trzy razy wygrać, albo dwa razy ósma i dwa razy wygrać. W sumie mi to nic nie daje.
Jedyne, co ja chcę, jest mój special. I teraz go już miałam. Jestem szybsza. Uuu. El Primo to jest perfekt, żeby wziąć mój special na niego. Oh my god, oh my god, oh my god. Nie, prawie go miałam. O! Jeszcze jeden raz musiałam strzelić. O nie, ale kupię. Ale mam 0, a więc musi się to udać, no. Może zrobię zaraz na pauzę, bo maksymalnie gdzieś 15 minut muszę nagrywać, a inaczej muszę tam coś zrobić i ciągle, no po prostu to musi przez mojej mamy telefon, coś tam, a więc no. A więc no. Okej, właśnie wygrałam, tylko mój brat wszedł całkiem do góry, a więc zrobiłam chwilę pauzę. Ale idziemy dalej. Teraz będę jadła naleśniki. A więc już zaraz muszę iść. A no, robię 0 power cubesów. Właśnie mi się prawie udało, tylko niechcący wzięłam jeden power cubes. No wiem, bardzo sprytne. Ojej, juszku. <laughs> No. Wiesz co? Jeszcze jeden raz. Jeszcze jeden po prostu normalny zrobię i potem już pójdę na dół. Więc jeszcze dwa razy muszę strzelić. O, muszę mieć go większy level, bo naprawdę po prostu level, że level raz, dwa, trzy masz, no i znowu się zabiłam, oh my god, ludzie. Nie idzie dobrze, nie idzie dobrze. Okej, teraz naprawdę będzie ostatni i po prostu tam muszę wygrać, bo inaczej po prostu ja się... Wiesz co? Muszę być pierwsza, druga albo trzecia, inaczej odinstaluję Brawl Stars. Naprawdę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Ale to naprawdę, naprawdę. A więc lepiej wygrać.
Okej. Jeszcze trzy ludzi, dwa ludzie muszą się zabić. Ale ja chcę zabić chociaż jednego kogoś. U, tam jest El Primo. Okej. Chodź tu, Primo. O, wow. To zrobię spasiel. O, wow. Tak. Okej. Okej, nie muszę odinstalować Brawl Stars i mogę sobie iść jeść naleśniki. Pa!